Właśnie wróciłam z siłowni, byłam na szybki shopping, ponieważ brakowało mi kilku rzeczy. Yy, rybka, łosoś. Kupiłam też ryż basmati, mój ulubiony, znaczy to nie jest akurat ten mój ulubiony, ale bardzo lubię ryż basmati. Basmati? Basmati. Jest przepyszny, yy, bez laktozy, yy, śmietankę trzydziestkę. Yy, I u nas w Aldi są takie proteinowe wrapy. Szkoda, że nie są bezglutenowe, ale nic nieważne, ale ważne, że są proteinowe. Wzięłam dwa opakowania, więc fajnie. Właściwie mam ochotę na takiego wrapa, ale jeszcze mam stare wrapy, dwa, więc zrobię z tych starych. Mm, wzięłam też ryż risotto. Też bardzo lubię raz na jakiś czas coś nowego zjeść. I jeszcze u nas yy, w Aldi był taki proteinowy makaron, taki i z grochu. Ten jest właśnie z tej ciecierzycy. Eee, I właśnie on jest proteinowy. A, jeszcze jest gluten free. O! Muszę więcej go nakupywać, więc fajnie. Eee, jajka. Jajek nie może nigdy zabraknąć. Dwa opakowania. Mleko, moje ulubione. Eee, I co? Kurczaczek. Także ja się zabieram za sprzątanie tego. Będę sobie robić wrapy. Bo jestem strasznie, strasznie głodna. Nie wiem, o co chodzi, ale cały czas chodzi ze mną piosenka Hej, co ty mały, pragniesz me bimbały? Pik, klamoty, pik, klamoty. Ja biorę taką kreatynę z Olimpa. Eee, I powiem tak mniej więcej tyle, żeby znowu nie dostać zapalenia żołądka. <laughs> Jak ostatnio.
Nie wiem, czy to było po tym, ale lepiej nie sprawdzać. Słuchajcie, kupiłam sobie taką przytreningówkę w sklepie u nas takim, e, z takimi rzeczami, takimi na siłownię i, i to jest, to jest tak straszne. Słuchajcie, w życiu takiego pieczenia nie czułam, że to nie jest coś takiego, że wy macie siłę, tylko po prostu w środku to was pali i właśnie teraz bardzo boli mnie od tego żołądek i ja tak w ogóle, ja to wypierdolę. Ja to wyrzucę, bo to jest jakaś masakra. Jeśli byście zobaczyli coś takiego, to nie kupujcie tego. Po prostu to tak piecze, po prostu od środka, po prostu jakby ktoś was wypalało, jakiś, nie wiem, alkohol czy co, no nienormalne to jest dla mnie. Więc y, nie polecam, do wyrzucenia, nigdy więcej tego nie chcę brać. Salut. Dzisiaj jest Dzień Kobiet, więc życzę wszystkim kobietkom wszystkiego najlepszego. E, I jesteśmy mądre, silne, wspaniałe i ogarniamy tyle rzeczy. Najlepsza płeć ever. Właśnie wybieram się z Szymkiem do restauracji e, azjatyckiej. E, zobaczcie. Taki bukiecik od niego dostałam przed chwilą. Jestem w szoku, bo on zazwyczaj nie kupuje mi takich kwiatków, bo jak się mówiłam, że idziemy do restauracji, to on zawsze pomija tą część z roślinami, z kwiatkami, z bukietem, e, więc tym razem mnie zaskoczył, także kochany.
Witajcie w dzisiejszym daily vlogu z Dnia Kobiet. E, właśnie przyszła do mnie paczka ze Stradivariusa i oto ta piękna sukienka, która przypomina Skims. Szymek zabiera mnie dzisiaj do restauracji, więc oto mój outfit e, na randkę. Nie chciało mi się za bardzo stroić, więc ubrałam się tak bardziej casualowo, a tu jedziemy. Pogoda oczywiście fatalna. Tu możecie zobaczyć naszą piękną wieżę, zawsze mnie zachwyca za każdym razem. E, wybraliśmy się do restauracji azjatyckiej, nazywa się Okini. To restauracja, przy której płacicie raz i macie osiem rund i zamawiacie przez dwie godziny jedzenie. Tutaj ja schodzę do toalety, która była bardzo taka klimatyczna i mroczna. I oczywiście selfie w lusterku. No i podarłam rajstopy przy pierwszym możliwym podejściu. <laughs> Także Fun. Jedzenie czeka się kilka minut i kelnerzy przynoszą właśnie tak podane dania, które się wybiera na tablecie. Jedzenie jest w małej wersji, bardzo fajnie to wygląda i naprawdę można się najeść. Bardzo niepozornie to wygląda, ale byliśmy pełni. Oczywiście musiałam poprosić Szymka, żeby trochę mnie też ponagrywał. Mimo że byłam bardzo pełna, musiałam zamówić sernik, który był w karcie. To jest to sernik nowojorski, był przepyszny, to najlepszy sernik, jaki w życiu jadłam, przysięgam, a ja nienawidzę serników, więc naprawdę sztos. No i oto nasze piękne miasto nocą.
Kolejny dzień, kolejny shopping haul. Właśnie wróciłam z siłowni i zakupu, bo zabrakło mi kilka rzeczy. Rozmachałam się, bo pada deszcz strasznie. Jechałam tramwajem na gapę, ale tylko jeden przystanek, więc życie na krawędzi, you know. Co chciałam Wam pokazać? Nowości u mnie, nowości. Moje włosy są w coraz gorszej kondycji, to dlatego, że posłuchałam włosomaniaczki i zaczęłam suszyć za każdym razem włosy, bo one twierdziły, że nie wolno spać mokrych. I co dwa dni myję głowę i suszę włosy i mam bardzo złą, złą, po prostu taką awaryjną suszarkę i ona mi tak wysuszyła włosy. Teraz po dwóch miesiącach widzę, jak bardzo zniszczyła mi włosy i powiedziałam stop. E, jeszcze tak suchych, oprócz tego mojego rozjaśniania, ale takich suchych samych w sobie włosów nie miałam. To musi się na tym skończyć. Zainwestowałam w taki masażer do głowy, ale wiecie, co mi się podoba? To, że on jest taki stylowy. W mojej tonacji, w moim kolorze, chociaż widzę, że to jakieś drewno jest, ale okej. Okay. Z Rossmanna i mieli tym razem też e, takie ręczniki na głowę. On wygląda tak i ostatnio ich nie mieli, więc e, teraz były na stanie, więc wzięłam. Kosztowało cztery dziewięćdziesiąt, to kosztowało trzy, sorry, to kosztowało cztery dziewięćdziesiąt euro, to chyba trzy coś euro. E, I ja właśnie chciałam taki masażer, brakowało mi go, żeby sobie po prostu masować skórę głowy. O, jaki cute! Ładny, stylowy. I ręczniczek taki szary. Ale fajne. Jeszcze zamówiłam sobie wczoraj poszewkę jedwabną, więc czekam jeszcze na poduszkę. Moje włosy w tym roku naprawdę będą zadbane, ani suche i zniszczone. Także tyle. Kupiłam w Rossmannie sobie takie proteinowe wafle. Ja bardzo je lubię zamiast chleba zjeść sobie wafle. O nich nic się mi nie dzieje, nie puchnie mi brzuch, więc e, cieszę się, bo wiecie, ja lubię jajecznicę, lubię jajka, ale lubię właśnie z czymś zjeść to zamiast chleba. To jest taka super alternatywa. No i tyle z haulu. Teraz Wam pokażę na szybkiego rzeczy, które mi przyszły ze Stradivariusa. Zamówiłam sobie taką jeansową spódnicę, e, ale ona jest trochę na mnie za duża.
Ale jest fajna. Taką sukienkę zamówiłam. Później ją Wam pokażę a la Skims. I skórzany płaszcz. I do tego pasek jeszcze nawet nie otwierałam. To jest na później, więc na pewno Wam pokażę.